Siema wszystkim, w kolejnym odcinku zagrajmy w Battle Realms i dopiero zaczęliśmy drugą misję, więc budujemy sobie na razie, znaczy na razie zbieramy surowce,
I follow the dragon.
więc, albo nie, chwilę, chwilę, chwilę. Jeszcze tutaj zbudujemy sobie jedną chatę chłopa, tu w tym miejscu. Następna osoba, która nam się pojawi, pójdzie zbierać ryż. Jedna osoba, która będzie dostarczyć nam wodę, wystarczy, gdyż źródło tej wody jest blisko, więc będzie ono dosyć szybko nam się pojawiać. Możesz pomóc mu budować. Okej, no zbierzemy sobie. Wszyscy niech pójdą do ryżu na razie, gdyż potrzebujemy do budowy budynków. Okej. No więc budujemy oczywiście pierwszy budynek, którym jest dojo.
Yes, sir.
Które jest nam oczywiście potrzebne, tak jak mówiłem w ostatniej misji, do szkolenia włóczników. Ty mu pomożesz.
Yes.
Teraz akurat zaganiam jak najwięcej ludzi do ryżu, potem ta liczba zostanie zmniejszona, gdyż potem będę potrzebował tego ryżu tylko do szkolenia. Na razie potrzebuję dosyć wielkich liczb właśnie do tworzenia budynków. Tutaj buduję właśnie drugi budynek o nazwie Strzelnica. No jak sama nazwa wskazuje, mogę tutaj trenować łuczników. Oraz jeżeli włócznik przejdzie szkolenie również w strzelnicy, zostanie nam dodana zupełnie nowa jednostka. Tutaj sobie jeszcze zbuduję na wszelki wypadek strażnicę.
Yes, sir.
I nowa osoba pójdzie szkolić się w dojo, a druga osoba pójdzie się szkolić w strzelnicy.
Right.
Mamy jeden punkt yang za walkę, więc chyba na nic nie możemy wydać na razie. Okej, włócznik został wytrenowany, ale zaraz wam pokażę, co się stanie, jeśli włócznik będzie trenował w strzelnicy jeszcze. Tutaj mamy łucznika, więc on pójdzie na wieżę strażniczą i będzie pilnował tutaj.
Jak widzimy, kiedy ktoś wejdzie na tą wieżę, nasz widok zostanie powiększony, dzięki czemu mogę szybko zareagować, jeżeli ktoś będzie chciał mnie zaatakować. Okej. Włócznik wejdzie do strzelnicy.
Yes.
Zaraz sobie tutaj ustawię.
Right. I follow the dragon.
Oho, to się atakuje. I teraz wam pokażę. Oszołomienie. Jest to umiejętność specjalna dla właśnie dla wież strażniczych w klanie Smoka. A tu przy okazji mamy nową jednostkę, która nam się wyszkoliła po połączeniu włócznika i właśnie łucznika. Jest to wojownik Smoka, który specjalizuje się tak samo jak w walce wręcz, jak w walce na dystans. Strzela on takimi magicznymi kulkami z miecza, które są bardzo przydatne do niszczenia budynków, gdyż one jeszcze podpalają budynek. A sobie staniecie tutaj, koło tej wieży. Okej. I ta osoba już może pójść. Albo wiecie co, zbudujemy sobie drugie dojo. Budować drugie dojo. Zbudujemy, żeby było szybciej. Temu pomożesz. Bardzo przydałaby mi się ta umiejętność ogień smoka. Wojownicy smoka i wojownicy kabuki, których aktualnie nie mamy. Ponieważ nie mamy jeszcze kolejnego budynku, który jest nam potrzebny do zrobienia tych żołnierzy. Oraz samuraj mają więcej zdrowia. Samuraja też oczywiście nie mamy. Oni wszyscy będą dostępni potem. Na razie dopiero jakby rozkręcamy swój klan.
Yes.
Dopiero go tworzymy, więc mamy tylko takie jednostki. Ty będziesz trenować tutaj.
I follow the dragon.
Ty też.
I'm going. Yes.
No i tak jak ostatnio, ty idziesz tutaj, a ty tutaj.
All right.
Przydałaby się była jeszcze jedna strzelnica, co?
Yes. Yes, sir.
Ją też sobie tutaj gdzieś zbudujemy. Ale gdzie? Tu sobie zbudujemy.
Yes.
Taki trochę miszmasz zrobimy, ale żeby było szybciej, wiadomo.
Okej, zaraz powinniśmy mieć zbudowaną strzelnicę, więc będziemy sobie tu mogli fajnie, fajnie wszystko ułożyć. Ty pójdziesz już tutaj, będziesz czekał na skończenie strzelnicy. Kolejna osoba pójdzie trenować tutaj.
As you command.
Pójdziesz trenować tu i ty pójdziesz trenować tu. I teraz zrobimy tak. I wszystko jest w jak najlepszym porządku. Jeszcze podgłośnię muzykę, bo ostatnio przyciszyłem, a wszystko było ok. Okej, dobra. Jak widać, ci wojownicy już wyglądają groźniej niż włócznicy.
I follow your lead. Onward. I follow your lead.
I są groźniejsi, możecie mi wierzyć. Oj, nie mamy wody.
We are out of water. Yes.
Dobra, ty przestaniesz kopać. <laughs> Przestaniesz zbierać ryż i pomożesz tutaj z wodą. No, ponieważ trening zabiera dosyć sporo wody.
We are out of water.
Dobrze, dobrze, już leci woda. Nie pyskuj to. Dobra. Nasza armia powoli zaczyna się powiększać, więc myślę, że zaraz możemy wyruszyć atakować. Okej, spróbujemy nawet teraz. Przynajmniej takie względne obadanie terenu. Przeciwników oczywiście najlepiej szukać. Tak samo jak my szukamy miejsca na osiedlenie się jakby. Przeciwnik zazwyczaj jest w miejscach, gdzie oczywiście jest ryż i woda, także no najbardziej prawdopodobne miejsce jest to. Więc będziemy zmierzać w tą stronę, ale powolnym, powolnym truchtem. Ty też tam pójdziesz. Wszyscy tam pójdą.
Yes.
Okej. Pójdziemy trochę szybciej i zobaczymy, czy coś tam jest ciekawego dla nas. Jest. Pierwszy budynek. Gildia Mistrzów Strzeleckich. Oj, dobra, atakujemy. Przy okazji większe obrażenia dla naszych żołnierzy. No jak widać, nie stanowili oni większego problemu.
Over there.
Zobaczymy dalej. No, chłop tutaj ciężko pracuje, zaraz go uwolnimy od tego ciężkiego worka. I tak jak mówiłem, te kulki, które strzelają ci wojownicy, podpalają budynek, co oczywiście przyspiesza zniszczenie go. Tutaj Shinja stoi właśnie na strażnicy, co jest dosyć głupie, bo nie może oczywiście strzelać. No ale oczywiście, żeby go zabić, musimy najpierw zniszczyć wieżę strażniczą. I wszyscy atakują Shinja. No i ucieka.
It's over.
Of course.
You know who I am.
Kenji, Serpent's son.
And yet you kept fighting.
Once I knew the scared boy who ran from his accusers, I had to know if he was still that boy. Are you back to rule the Serpent Clan?
Where is the Serpent's Orb?
Going to break the world, then?
Show respect.
As you wish, Otomo.
You were charged with protecting the orb. Where is it?
At the Swan's Pool. The old man was more perceptive than we thought. He knew Serpent Home would fall.
Lord Oja would never have given the orb to Geisha.
No, he would have. How has the Swan's Pool survived?
The geisha are still considered untouchable. 7 years in the grave have weakened your father's grip, but the Wolf and Lotus still fear his name.
Show me the safest path.
As I serve the father, so I'll serve the son.
The Wolf Clan has moved in here, driving the original farmers out. The stench of their shanties wafts south when the weather's clear. As in your father's time, the wolf barbarians are woefully unprepared to face a battle-ready foe. Still, the wolf are always spoiling for a fight. The Lotus Clan's lands are far to the east, but they have built an outpost here. One of their vile wizards has enslaved the local peasants with his dark magics. The villagers know the land well and would be valuable allies. The most direct route leads through the center of Riverside Town. The locals survive by trading with both Lotus and Wolf, so we're sure to be noticed.
A więc znowu musimy wybrać drogę, którą podążymy. Ja wybiorę drogę przez klan Wilka, gdyż tutaj czeka na nas sprzymierzeniec, który jest dla mnie jednym z najlepszych takich mocniejszych bohaterów w grze.
I've taken the liberty of sending some men to occupy the town. If we hurry, we might take them unprepared.
Górnicy z klanu Wilka. Nigdy nie myślałem, że przyjdzie mi walczyć przeciwko nim. Choć bardzo nad tym boleję, nie mam innego wyboru. Pozostała mi tylko walka. Musimy usunąć wilki i oczyścić ich miasto, a później udać się do Łabędziego Stawu. Gejsza mi ufa, muszę do niej dotrzeć żywy, jeżeli mamy znaleźć sferę. Tutaj trzeba się pospieszyć, gdyż tego bohatera, którego chcę pozyskać, będą właśnie atakować właśnie żołnierze klanu Wilka. To są no właśnie, żołnierze od klanu Wilka. Co do tego klanu powiem wam trochę później, kiedy będę się budował.
So, our paths cross again. It seems I owe you my life.
No właśnie, i jest teraz po naszej stronie. Jest to bardzo fajny łucznik.
I hear.
Zaraz wam pokażę bardzo fajną umiejętność, którą on ma. Tutaj leci strzała. Tylko musi trochę podbiec, oczywiście. Oj, trochę za blisko jednak.
Guide my way. I understand.
Tutaj jest strażnica, znaczy no wieża strażnica od klanu.
I hear. I understand.
Więc poślemy sobie to gdzieś tutaj na przykład. I strzała ta odkrywa nam teren. Bardzo przydatne.
Like an arrow.
Ale bardziej to, że jego strzały naprawdę wyrządzają bardzo wielkie obrażenia.
Agreed. Attack!
Dobra. Na razie sobie tutaj zrobię save'a. I do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się. Na razie.